Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób można poradzić sobie, rozwiązać każde zadanie. I ten sposób, ta metoda to pewna procedura. Procedura składająca się z 5 elementów, która powoduje, że nasz mózg, który na początku może mieć kłopot z zadaniem, na końcu sobie doskonale z nim radzi. 5 elementów to kolejno. Najpierw pierwsza część, jak się domyślacie, to oczywiście wypisanie danych. Ten diagram, który teraz tutaj widzicie, to trochę symbolizuje te 5 pustych miejsc, które musi nasz mózg wypełnić, żeby sobie poradzić, ale też pokazuje 5 różnych aktywności naszego mózgu. Wypisywanie danych to jest tworzenie tabeli, to jest strukturalizowanie pewnej wiedzy, ważna umiejętność. W przypadku drugiego etapu, którym jest rysowanie, rysunek, znowu uruchamiamy zupełnie inny obszar mózgu, wizualizujemy sobie zadanie. W trzeciej części uruchamiamy tę część mózgu, która odpowiedzialna jest za pamięć. Tutaj wypisujemy wzory. Te trzy części są ze sobą połączone i niezwykle ważne jest to, żeby to zrobił wasz mózg, to znaczy przepisanie, przerysowanie rysunku z tablicy nie działa zupełnie. Jeżeli przepiszecie dane od kogoś, to też nie będzie działać. To musicie sami zrobić, bo dopiero wtedy uruchomicie swój własny mózg do tego, żeby wykonał to zadanie. Te trzy części łączą się ze sobą używanymi symbolami. Jeżeli tutaj używę je symbolu literki S, to S znajdzie się i na rysunku, i we wzorze. Także te elementy łączą ze sobą wzory i symbole, które używamy, i to właśnie z tego powodu w fizyce tak dużo jest tych symboli, żebyśmy mogli w krótkiej formie zmieścić to w odpowiednich częściach przy rozwiązywaniu zadań. No jak się domyślacie, po wypisaniu danych, rysunku i wzoru przechodzimy do obliczeń. Obliczenia są traktowane bardzo często przez uczniów jako najważniejsza część rozwiązywania zadania. To nie do końca tak jest. Tak naprawdę jako nauczyciel częściej zwracam uwagę na to, co się tutaj znajduje, bo tutaj widać, że mózg działa. Nie? Jeżeli ktoś popełni błąd w obliczeniach, to to jest po prostu błąd, to się zdarza. Ja też bardzo często popełniam błędy. Ale po to jest to wszystko, żeby ten błąd łatwo było znaleźć, wychwycić i wyjaśnić. Ostatnia część to oczywiście odpowiedź. I tutaj bardzo namawiam do tego, żeby pisać odpowiedzi. To wynika z tego odpowiedź.
Bardzo często w obliczeniach uczniowie zostawiają jak gdyby na końcu odpowiedź, licząc na to, że nauczyciel się domyśli. Nie zawsze nam się udaje domyśleć, że o co wam chodzi, ale jeszcze oprócz tego napisanie odpowiedzi oddzielnie pozwoli na wykonanie ostatniej operacji, która jest bardzo ważna w zadaniu. No i teraz, żebyśmy zobaczyli, jak działa ten system, to rozwiążemy bardzo konkretne zadanie. Tutaj przygotowałem zadanie dosyć proste, dotyczące ruchu. Ile czasu zajmie piłce pokonanie odległości 120 cm, jeżeli porusza się ze stałą prędkością 36 km na godzinę? Czyli mamy zadanie o piłce, która się porusza z jakąś prędkością. Więc rozwiązanie tego zadania, ono jest dosyć proste, można by tak naprawdę je liczyć w pamięci, ale będziemy ćwiczyć na tym zadaniu. Zresztą postaram się dać takie liczby, żeby się tak łatwo nie skracały i nie ułatwiały nam tego zadania, żebyśmy zobaczyli, że ta procedura jednak ma sens. I będziemy robić to po kolei. Najpierw dane, potem rysunek, potem wzory, potem obliczenia, na końcu odpowiedź. I przy każdym obszarze jak gdyby będę też mówił, co jest ważne w tym obszarze, na co warto zwracać uwagę. I zacznijmy od danych. W przypadku danych po pierwsze stosujemy zapis symbol równa się liczba, a po drugie zamieniamy tutaj jednostki. Są takie dwie rzeczy, które trzeba pamiętać w tej części. No to zróbmy to. Dane. Zaczynam od szukania danych. Co ja tutaj mam? No więc mam tutaj 120 centymetrów, więc chcę to napisać w danych, ale w danych najważniejszym symbolem jest znak równości. Znaczy on jest zawsze ważny, ale tutaj jak gdyby warto na niego zwrócić uwagę. Więc 120 centymetrów, ale co to jest? Co to jest 120 centymetrów? Jaka wielkość fizyczna wynosi 120 centymetrów? Tutaj mam podpowiedź, jest to odległość. Odległość albo inaczej droga, czyli literka S. I to jest w każdym zapisie muszą być te trzy elementy. Co, nazwa, literka, symbol wielkości fizycznej, znak równości i liczba z jednostką. Mam tu jeszcze drugą daną, 36 km na godzinę. Tu jest napisane prędkość, ale jak się już pamiętacie z poprzedniej lekcji, to jest wartość prędkości, czyli szybkość. Prędkość, a właściwie wartość prędkości zapisujemy V bez strzałeczki, bez wektora i ona wynosi 36 km na godzinę. 36 km na godzinę. Jest tu jeszcze jedna dana, czas.
To jest wielkość fizyczna, która jest niewiadomą. Dlatego mogę zapisać sobie czas, time, to się równa znak zapytania. To jest ten wyjątek. Jak piszemy niewiadome, szukane, to wypisujemy ze znakiem zapytania. Ale zwróćcie uwagę, zawsze są trzy elementy, na środku jest znak równości. Nie myślnik, nie dwukropek, tylko znak równości. Symbol zgodnie z tymi zasadami, które poznajecie na lekcji, czyli używamy symbolu uniwersalnego. Jeżeli trzeba kilka symboli użyć takich samych, to używamy indeksów S1, S2, S3 albo S początkowe, S końcowe. I to mamy dane. I teraz druga rzecz, która jest do zrobienia, to jest jednostki. Tu są centymetry, tu są kilometry, więc nam się nie zgadzają jednostki. Musimy je zamienić. Robi się to dokładnie w tej części. I wtedy, jeżeli mamy zamieniać, zamieniamy na jednostki zgodne z układem SI. Czyli z centymetrów zrobimy metry i tak samo z kilometrów tutaj też zrobimy metry. No więc 120 centymetrów to po prostu 1,2 metra. A 36 kilometrów na godzinę, jeżeli odrobiliście zadanie domowe, to wiecie, że to trzeba po prostu podzielić przez 3,6 i to jest po prostu 10 metrów na sekundę. To, jak się zamienia kilometry na godzinę na metry na sekundę, to oddzielna lekcja, to już powinniście umieć. No i mamy za sobą dane. Możemy przejść do rysunku. Jakie zasady rządzą rysunkiem? Otóż, po pierwsze, rysunek musi być bardzo prosty, wręcz symboliczny, więc jeżeli w zadaniu jest Batman, jeżeli jest samochód jakiś, to rysujemy to symbolicznie, kwadracikiem, prostokącikiem. A druga rzecz, na rysunku używamy tych symboli, których użyliśmy w danych. Czyli my na rysunku musimy znaleźć drogę, prędkość i czas. Nie zawsze się da wszystkie symbole narysować. Czas na przykład jest taką wielkością, którą się bardzo trudno rysuje. Więc my na naszym rysunku zmieścimy drogę i prędkość, bo te dwie rzeczy spokojnie damy sobie radę narysować. Ok, co ja mam narysować? No jest to zadanie o piłce. A więc akurat piłka jest taką rzeczą, którą się łatwo rysuje. Tak? To po prostu kółeczko. I teraz rysuję te wielkości. Na rysunku nie wolno pisać liczb. Piszemy tylko z literki, symbole. Ma być maksymalnie prosty ten rysunek, więc jakbyśmy tu zaczęli pisać te liczby, to się skomplikuje. Więc zacznijmy od prędkości, bo to łatwe. Prędkość rysujemy wektorem, to wiecie, więc rysuję od środka piłki wektor prędkości. I podpisuję, że to jest wektor prędkości. Tu jest użyte v, więc podpisuję v. Gdyby tutaj było v końcowe, to bym tutaj napisał v końcowe. Gdyby tu było v1, to bym napisał v1. Czyli to, co jest tu, musi być zgodne z tym, co jest tutaj.
Druga wielkość do narysowania to droga. Troszkę trudniej, bo żeby narysować drogę, muszę pokazać, skąd dokąd ciało się poruszyło. Skąd dokąd się poruszyło. Czyli w zadaniach, gdzie płynie czas, a to jest takie zadanie, zwykle rysujemy dwie piłki na początku ruchu i na końcu ruchu. I wtedy mogę narysować przy pomocy nawiasu klamrowego, że odtąd dotąd jest jakaś droga S. I to właściwie wszystko, jeśli chodzi o rysunek. Mamy prosty, uproszczony. Jeszcze właściwie mógłbym go uzupełnić o jeden element, bo tu jest jeszcze informacja, że to jest stała prędkość. Czyli że na końcu ta prędkość dalej jest. Nie ma tak, że ona znika. Ona ciągle wynosi tyle samo. Więc ja jeszcze dorysuję to V drugi raz, również, że na końcu ruchu to jest V. No i to już jest wszystko. Mamy bardzo prosty rysunek. Widzimy, że V jest stałe, te dwa wektory są sobie równe, stąd dokąd jest droga. Możemy przejść do części trzeciej, czyli do wzorów. Żeby napisać wzory, zawsze zaczynamy od tego, że wracamy do treści zadania i zastanawiamy się, o jakim zjawisku fizycznym jest to zadanie. Ile czasu zajmie piłce pokonanie odległości, jeżeli porusza się ze stałą prędkością? No jest to zadanie o ruchu. Zjawiskiem fizycznym, które tutaj występuje, jest ruch. I to ruch jaki? Stała prędkość. Ruch jednostajny. A skoro tak, to wypisuję wszystkie wzory, jakie pamiętam z ruchu jednostajnego. Ja akurat pamiętam tylko jeden, że prędkość w tym ruchu oblicza się z wzoru droga dzielona przez czas. I wróćmy na chwilę do zasad. We wzorach. Wypisz wzory dotyczące zjawiska w tym zadaniu, czyli te, które pamiętasz. Następnie sprawdź, w których wzorach jest tylko jedna niewiadoma i je przekształć, jeżeli jest taka potrzeba. No to wracamy. Patrzymy na, ja tylko jeden wzór na razie wypisałem i sprawdzę, czy ten wzór jest dobry. Co to znaczy dobry? Żeby rozwiązać wzór, powinna być tylko jedna niewiadoma. I teraz tak, V znam, bo jest podane tu. S znam, bo jest podane tu. Nie? T nie znam, to jest moja niewiadoma, czyli jest tylko jedna niewiadoma. A skoro tak, to to jest dobry wzór, bo ja mogę tym wzorem wyliczyć czas. Tylko muszę teraz ten wzór przekształcić. No więc teraz znowu sięgam do matematyki, zastanawiam się, jak się przekształca taki wzór. Tego nie będziemy robić, ale po przekształceniu tego wzoru zgodnie z zasadami matematyki będziemy mieli, że skoro S przez T równa się V, to T równa się S przez V. T to się równa S dzielone przez V.
I to już jest wzór, który użyjemy w obliczeniach. I przechodzimy do obliczeń. I zanim zaczniemy pisać 1,2 dzielone przez 10,10 metrów na sekundę, to najpierw piszemy, co obliczamy, a obliczam czas. I o tym pamiętajcie, nie zaczynamy od liczb, tylko najpierw piszemy, co obliczamy. Znowu spójrzmy na zasady. Zawsze zaczynaj od symbolu tego, co obliczasz. A poza tym nie zapominaj o jednostkach i rozwiązuj zadania oddzielnie na liczbach i oddzielnie na jednostkach. No więc mam tutaj wzór. Mam tutaj to, co liczę. Ja sobie jeszcze raz przepiszę wzór. A przepraszam, że piszę literkę S raz tak, raz tak. To nie jest specjalnie. To jest pewno jakaś dysleksja. Okay. Dlaczego przepisałem wzór? Nie ma takiej konieczności, ale namawiam Was do tego, bo pisząc wiele razy wzory, po prostu one wchodzą do głowy i potem łatwiej jest sobie je przypomnieć. Łatwiej i szybciej rozwiązujemy wtedy zadania. No więc mamy wzór, no to teraz podstawiam dane. Zamiast S wstawiam 1,2 metra, 1,2 metra, a zamiast V wstawiam 10 metrów na sekundę. 10 metrów na sekundę. No i trochę kreskę przedłużę. O tak. Ok, no i teraz liczę. I liczę oddzielnie na liczbach, oddzielnie na jednostkach. Na liczbach mam 1,2 dzielone przez 10. Ja to jeszcze napiszę szybko. Tak. A tutaj mam na jednostkach metr dzielone przez metr na sekundę. Zgodnie z zasadami matematyki mogę ułamek zapisać w takiej postaci. No więc ile to jest to? 1,2 dzielone przez 10. No więc jeżeli użyję kalkulatora albo głowy, to bez względu na to, czego użyję, wyjdzie mi 0,12. A co z metrem, metrem i sekundą? Czy ja to mogę skrócić? Nie wolno mi skracać w ułamkach piętrowych. Skracać wolno tylko w zwykłych ułamkach. W takim razie co zrobić z ułamkiem piętrowym? No tę kreskę ułamkową zamienimy na dzielenie, a w ułamkach jest tak, że dzielenie to jest inaczej mnożenie przez odwrotność. Czyli to będzie po prostu masa razy odwrotność metra na sekundę, czyli sekunda przez metr. I teraz już mogę skracać, bo wolno skracać w przypadku mnożenia dwóch ułamków, a to jest przecież też ułamek m pierwszych. No i zostaje mi, że to jest 0,12 sekund. O, sekund. No i właściwie mógłbym skończyć, gdyby nie to, że jest jeszcze punkt piąty, gdzie trzeba to napisać jeszcze raz. Mogę to zrobić w formie skróconej. T to się równa 0,12 sekundy lub jeśli ktoś woli, może to zrobić opisowo, czyli piłka Przebywa 120 centymetrów w czasie 0,12 sekund. I teraz, zanim powiemy sobie koniec, to jeszcze sprawdzamy jedną rzecz. Czy to ma sens? Czy wynik ma sens? Czy to możliwe, że piłka przebyła tę odległość 120 centymetrów w 0,12 sekundy? To jest bardzo krótki czas. A to jest prawie półtora metra, no trochę ponad metr, 1,20 m. Czy to jest możliwe? No pomyślmy, jeżeli ona porusza się z prędkością 10 metrów na sekundę, to znaczy, że w ciągu jednej sekundy przebywa 10 metrów. To w takim razie w ciągu jednej setnej sekundy przebędzie metr. No i to nam już pasuje, nie? Bo jeżeli w jednej setnej przebywa metr, no to te nasze 1-2 metra to będzie troszeczkę, troszeczkę więcej. Czyli tak, ten wynik ma sens i skoro tak, to prawdopodobnie rozwiązaliśmy dobrze zadanie. I to wszystko. Czyli podsumowując, robiąc dane, pamiętajcie zawsze o znaku równości, pisaniu symboli i jednostki i dokonywaniu zamian. W przypadku rysunku musicie go zrobić sami, ma być prosty i symboliczny i używamy tylko literek. We wzorach przypominamy sobie wzory, które znamy na temat tego zjawiska, które jest w zadaniu. I potem szukamy wzoru odpowiedniego. W obliczeniach zawsze zaczynamy od nazwy, co obliczam, i liczymy na jednostkach oddzielnie i na liczbach. I na końcu zapisujemy odpowiedź i sprawdzamy, czy wynik ma sens. To wszystko. Dziękuję bardzo.